Dzień dobry, dzień dobry. Mam rozebrany siłownik yy, gardzieli, bo oczywiście lał. I to jest ten siłownik, który wymontowałem, a kupiłem drugi na zapas, po to, żeby szybko tylko przełożyć w razie W, w razie awarii. No i powiem Wam tak. W tamtym roku był ten siłownik robiony, woziłem go do człowieka, żeby mi to uszczelnił. Uszczelniacz wygląda w ten sposób. To nie jest raczej wina tego pana. Nie sądzę, żeby to była wina tego pana, że on się tak wywinął. No chyba że go źle założył. To może być wina tego pana, jeśli zostało to źle założone. E I kupiłem w tym roku drugi, żeby właśnie szybko podmienić w razie, w razie potrzeby. Tamten też ciekł, zostało to naprawione. Pan taki mi naprawił, ten co, co od niego go kupiłem. Pojechałem go, zawiozłem, naprawił mi, nie ciekło, teraz znowu cieknie. Po prostu mam już dosyć tych uszczelniaczy. Kupiłem sobie tyle uszczelniaczy, byłem w Lublinie dzisiaj. Yy, bo, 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 bo yy, zamawiałem w necie, ale yy, na dzisiaj by tego nie było, na jutro by tego nie było, na pojutrze na pewno by tego nie było. Więc od razu pojechałem, chciałem mieć od ręki, bo yy, chcę żniwa skończyć. I tak, na próbę wziąłem takie dwa lepsze. Ciekawe, czy one się tutaj włoży. Czy tutaj to one wejdą. Yy, I tak, no kurde, one są twardsze. To dam tak, jeden ten lepszy, ten droższy, a jeden dam tutaj. Wymontowałem siłowniki z kombajnu, przywiozłem je tutaj. I co mamy tutaj w drugim? Jednak w drugim one były robione oba przez tego samego pana w tamtym roku. I na drugim mamy dwa uszczelniacze. Proszę bardzo. Mamy dwa uszczelniacze. A tu był tylko jeden. W sensie, że w tamtym był tylko jeden uszczelniacz. O, taka sytuacja. Nie wiem dlaczego. A może, a może on tam jeszcze jest? Może jeszcze raz go rozkręcę, bo, bo jeżeli tak, to będzie łatwiej teraz rozkręcić niż ten, niż później.
Skoro mam tutaj na wierzchu wszystko. No i tak to się prezentuje. Ten jest wyrąbany. Ten jest ładny. Ale zauważyłem, że odpowietrznik nie przepuszcza nic. Absolutnie nic, jest tak jakby korkiem w tym momencie. I podejrzewam, że w tym siłowniku przyczyna wycieków jest właśnie w odpowietrzniku, ponieważ e, header opadając, tutaj składa się siłownik. O, tłok idzie w dół, cyk. I tutaj wytwarzało się podciśnienie i to podciśnienie zasysało, e, zasysało olej na tą stronę i później przy ponownym podniesieniu headera, czyli tłok wędrował sobie w tą stronę, sikało odpowietrznikiem. Muszę go po prostu jakoś wyczyścić i pewnie będzie chodzić. Nie wiem, czy tam jest jakaś sprężynka, czy coś, ale w każdym razie tak, uszczelnienie jest rozwalone jedno, drugie wygląda na, na takie możliwe, ale ja je to, ja je to wszystko wymienię. Ja to wymienię, bo jak już rozebrałem, to wymienię. Poza tym mam dużo tych uszczelniaczy. Kupiłem dzisiaj z dziesięć. O. I tak to. No i dobra, tu mam już założone. Tutaj ten lepszy dałem od spodu, bo olej właśnie idzie stąd. Yy, przypominam, bo nie wiem, czy wcześniej mówiłem, to są siłowniki dwustronnego działania. Ale yy, w Fortschricie wymyślili sobie tak, że sobie te siłowniki przystosują do jednostronnego działania i tutaj w to miejsce zamiast wkręcić przewód, który właśnie popycha, jeśli powinien iść w drugą stronę, popycha olej, a tu z tej strony wyciąga właśnie przez to, to sobie stwierdzili, że dadzą tutaj ten taki odpowietrznik, a tutaj będzie się, yy, będzie wtłaczany olej, a z powrotem będzie yy, pod wpływem grawitacji, pod wpływem ciężaru headeru będzie sobie yy, to wszystko opadało i tutaj będzie zasysał powietrze przez to. I po to są tutaj takie dwa miejsca na te uszczelniacze. Jeżeli byłoby to dwustronnego działania, znaczy jeżeli by to było tak zmontowane, żeby to działało jako dwustronnego działania, to ten uszczelniacz musiałby być odwrócony W tą stronę, odwrotnie, po prostu musiałby być przekręcony. Żeby uszczelniał stąd tu, a on uszczelnia stąd w tą stronę. Tak samo ten, stąd w tą stronę. Założyłem je dwa ze względu na to, że będzie większe, większe uszczelnienie, bo, bo ten załóżmy jakby przepuścił trochę, to ten dalej zatrzyma. O. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem to dosyć zrozumiale. I właśnie to będę teraz składał. I jeszcze sprawdzę tamten z powrotem, czy przypadkiem nie ma tam uszczelniacza. Poświecę czymś i... Ale to zaraz. A, ten jest, jeszcze tak na, na koniec dodam, że ten jest właśnie droższy. Ten kosztował z dwie dyszki, a ten kosztował dyszkę. Czyli ten jest dwa razy droższy niż ten. Czyli za ten bym miał dwa T. Ale wolę dać dwa razy tyle i już do tego nie zaglądać. Mam nadzieję, że już nie będę do tego zaglądał, bo ten kosztuje niecałe dwa litry oleju, tak? A już tego oleju przez te siłowniki, przez to cieknięcie poszło dużo. Trzy bańki już mi poszły w tym sezonie. Razy dwieście pięćdziesiąt złotych to jest siedem i pół stówy na sam olej hydrauliczny. Dziękuję, dobranoc. I nie, nie poszło to tylko tym siłownikiem, ogólnie poszło, bo było wiele wycieków, ale ogólnie poszło trzy bańki w tym sezonie. Także no to nie jest mało. Wolę, żeby już to chodziło. Ale co chwilę coś jest do, do robienia i czasu nie ma i tak się to robi dosyć yy, powierzchownie, a teraz deszcze popadały, więc mam chwilę, żeby to, żeby to na spokojnie ogarnąć. Musiałem to jeszcze raz rozkręcić, no i teraz jestem pewien, że był tam uszczelniacz, bo byłem zdziwiony, że było tylko jeden. Powinny być dwa. A to mi robił taki, taki pan w zeszłym roku i no mam podejrzenie, o, po tym uszczelniaczu, mam podejrzenie, aczkolwiek yy, mogę się mylić, yy, że on był po prostu może źle założony. Czego go tak wywinęło? Chyba że coś podeszło, no bo dwa są tak wywinięte. To albo były dwa źle założone, po prostu nie były, nie były równo założone, tylko jakoś tak był podwinięty i to się później yy, podczas pracy wyrobiło, tak? Yy, no bo nie mam pomysłu, dlaczego mogłoby by to się tak yy, stać. Ewentualnie w tym, w odpowietrzniku mogłoby się podciśnienie wytworzyć. Ale nie, przecież one są tak zrobione, że one tutaj się rozpierają. Z tej strony jest duże ciśnienie, to z tej strony jakby zrobił podciśnienie, to też by nic nie powinno być, więc, więc teoretycznie odpowietrznik jakby tworzył podciśnienie tam, to nie powinno podwijać tego. Albo gówniane uszczelniacze, albo były źle założone.
O. Tamten, o, z drugiego siłownika się po prostu rozleciał. O, ho, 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 ho. Proszę Państwa, tego pana to całkiem poharatało. No i dlaczego go tak mogło poharatać? To mnie zastanawia. Co takiego wpłynęło na to, że został on tak przekręcony? No przychodzi mi na myśl właśnie tylko to, co mówiłem. Albo był źle założony, albo jest po prostu słabej jakości. Ale cylinder jest ładny, tu nie ma żadnych wżerów. To jest, to jest mój siłownik, który był w kombajnie kupiony razem. Tamtego trzeciego dzisiaj nie będę rozbierał. Także ja to poskładam sobie już na spokojnie, poza kamerami. Tak tylko chciałem pokazać, co tutaj działam z siłownikami. Non stop mam wycieki i, i no i czasu tracę właśnie na takie, takie robienie tego wszystkiego. Naprawy niepotrzebne. No i olej. Ale dzięki temu jest filmik, tak, na ten temat. To tyle dobrze. <coughs> Zobaczyłem jedną rzecz. To są uszczelniacze odpowiednich wymiarów, a to jest uszczelniacz mniejszy. Ten ma tutaj dziesięć milimetrów, tak jak powinien mieć, a ten ma siedem milimetrów. Tak mniemam, no nie, nie mierzyłem, ale to takie standardowe wymiary, że tu będzie siedem. Takie są uszczelniacze. I to jest właśnie założone przez tego pana, co w tamtym roku mi to robił. On to założył. To jest jego sprężyna tutaj. Widocznie nie było takiego, więc założył taki i uznał, że będzie dobry. Ja myślę, że nie powinien takiego za zakładać, ponieważ jak jest rowek na dziesięć milimetrów tam w tym tłoku, to jak się założy dziesięciomilimetrowy uszczelniacz szerokości, to on jest na ciasno włożony i on nie chodzi, a siedmiomilimetrowy on będzie w tym rowku chodził. I zobaczcie, on tutaj się rozwalił. Po roku. Po roku. Nawet może i mniej niż po roku. Nie wiadomo, no dopiero teraz zajrzałem do tego. Także no ja, ja dalej wychodzę z tego założenia, jeżeli sam sobie nie, nie naprawię czegoś, jeżeli tego nie rozkręcę, nie, nie, nie zobaczę, jak to wszystko działa i jak powinno być i sam tego nie dopilnuję, to nigdy nie będę miał dobrze zrobione. Nigdy. A zapłaciłem dwieście złotych za, za wymianę tych uszczelniaczy w, W tamtym roku. dwieście złotych za taką robotę, także uważam, że to jest, to jest nie w porządku. To powinno być dobrze zrobione. No chyba że ja się czepiam i to jest naprawdę przypadek, że to się tak zrobiło, że, że wszystko było dobrze zrobione, ale materiał był e, słabej jakości i to się tak zepsuło. Ale nie chcę tutaj na sto procent osądzać, że, że ktoś coś źle zrobił. Ja mam takie podejrzenie tylko, no, że, że, że to jest y, po prostu źle wymienione. Że błąd popełniła osoba, która to naprawiała, a nie, a nie materiał. Materiał pewnie też jest nie, nie do końca dobry, ale no słuchajcie, no żeby to tak się zawinęło, no z, z jakiego powodu to się może zawinąć? Przecież tam w środku nie ma y, chropowatych miejsc, nie ma, nic nie wystaje, więc gdzie by się dwa tak uszczelniacze zawinęły? Dwa. No. Także tyle to by było na dzisiaj z tego wszystkiego. Niepotrzebna robota, można było to ominąć, jakby to było z dobrych materiałów zrobione, ale no niestety to wędruje do kosza, a ja wędruję do domu. Także dzięki za obejrzenie. Tak, Domka też. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.